Cześć, tu Konrad. Ostatnio trochę rysowałem i postanowiłem um, na nowo się nauczyć rysować, bo jest to coś, co zawsze lubiłem robić, a nie zawsze był na to czas. Um, no i myślę sobie, wrócę do rysowania. W tamtym tygodniu właśnie sporo poświęciłem wolnych chwil na właśnie na to, żeby trochę ten warsztat podreperować, trochę do niego wrócić, do jakichś umiejętności, co miałem dawniej, a po, nawet je poprawić, bo te umiejętności nie były jakieś super rewelacyjne, no ale no i tak sobie też trochę proporcji łapałem poprzez rysowanie sylwetek. Ja mam generalnie z twarzami, miałem duży problem zawsze z rysowaniem twarzy, więc jest nad czym pracować. Oczywiście sylwetki w różnym ułożeniu też jak najbardziej, bo to jest coś, coś co nie jest łatwe. Narysowałem taki model, taki bolid Red Bulla z ubiegłego roku. Z tym, że jest to rysunek oszukany, bo odbity. Po prostu proporcje są odbite. No ale chciałem po prostu coś narysować, żeby pouczyć się trochę cieniowania właśnie na nim. I to cieniowanie to już jest moje. Tak, czyli proporcja jest oszukana, ale rysowanie, cieniowanie moje. No i jeszcze Fiat. Fiat to jest ciekawy samochód do rysowania, dosyć powiedzmy wdzięczny obiekt, dlatego że jest to samochód dosyć prosty. Prosta bryła, trzypudełkowa, więc, yy, więc, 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 więc go sobie porysowałem trochę w różnych ujęciach. Yy, no i to, na co zwróciłem uwagę, to jest to, że jeżeli się rysuje, to się zaczyna zwracać uwagę na detale, których się nie zwracało wcześniej, nie? Czyli dokładne kształty, jak jest maska przetłoczona, jak jest błotnik, jak wygląda kierunkowskaz, że on nie jest jednolitą, tak jak tu myślałem, że jest jednolita. Nie, nie zwróciłem na to uwagi. Dopiero jak zacząłem z, drugiej, z drugiego kąta patrzeć, to pokazało mi się, że to jest jednak jakiś tam kąt. Także to jest fajne. To w tym lubię. No i tutaj też yy, o ten rysunek tego Fiata to nie jest odbijany, on jest po prostu z patrzenia, łapanie proporcji, takie ręczne. No i tu mi trochę tył, tył wyszedł, yy, za krótki bagażnik właśnie. Yy, reszta chyba jest ok, nie? Ale nieistotne. I mam taki plan, żeby tego Fiacika narysować. Bardzo mi się podoba ta wersja.
No i to, że jest kolorowy, że jest po prostu w czerwieni, nie jest jakimś tam. To jest też ważne, dlatego że będzie rysowanie, kolorowanie po prostu kolorowych powierzchni, bo to też nie jest łatwe cieniowanie kolorowych, kolorowych powierzchni. A dzisiaj pierwsza lekcja rysunku, najbardziej podstawowa. Jeżeli ktoś ma ochotę w niej uczestniczyć, to zapraszam. Ołówki naostrzone, kredki przygotowane. No, ołówek zaostrzony, ale obraz nie zaostrzony, dobra. Kredki przygotowane i lecimy. No dobra, od czego tu zacząć? Od czego zaczynamy rysowanie? No, od kształtów jak najprostszych. A najprostszym kształtem jest kreska. <laughs> Co jest problemem? Nie rysujemy, bo jeżeli zaczniemy rysować właśnie opierając się, kreskę opierając nadgarstek o kartkę, to nam ta kreska równo raczej nie wyjdzie. A my musimy tą kreskę narysować równo, żeby nasze, nasza ręka podążała za tym, co pomyślimy, nie? Więc trzeba rysować z nadgarstka. Oderwana ręka i lecisz po całości. Z ramienia nawet bym powiedział. Żeby cała twoja ręka była jednym narzędziem do rysowania, nie? Także poćwicz najpierw, jeżeli chcecie w tym kursie moim uczestniczyć, w tym co ja się uczę oczywiście, bo to jest też i moja nauka. Jeżeli chcecie za tym podążać, to jak najbardziej fajnie, będzie mi miło. I sobie poćwiczcie właśnie rysowanie kresek, można coś takiego. Właśnie. Jedną kreskę narysuj i staraj się, aha, aha, no właśnie. Staraj się po niej rysować, na niej właściwie ileś tam, żeby dążyć do zwężania tego obszaru, nie? No, widzisz? O, ta jedna poszła trochę dalej, ale te już są blisko, nie? To jest ćwiczenie pamięci mięśniowej, to jest podstawa. Tak samo z rysowaniem okręgu. Jeżeli będziesz miał, to ci nigdy nie wyjdzie równy, jeżeli będziesz się opierał o coś. To musi być na początku bez odrywania. O, oj, widzicie? No źle, źle się. Na początku bez odrywania, a potem już można z oderwania próbować.
Coś takiego. To jest takie ćwiczenie, które warto po prostu porobić po to, żeby jakby nauczyć mięśnie tego, żeby podążały za tym, co pomyślisz, nie? Pamięć mięśniowa jest ważna w każdej chyba dziedzinie. Nawet w gitarze. A to nie dzisiaj. Yy, jak sobie to już poćwiczysz, żeby ci się tak nudno nie robiło, że ćwiczysz parę godzin, sobie coś tam porysuj, nie? I zaczniemy od podstawowych kształtów. No, podstawowych kształtów. Czyli co? E, prostopadłościan. I co jest ważne? Widzisz? Tu jest już niedokładność. Już widać braki warsztatowe. Nie jest dokładnie. Trzeba tak narysować, żeby tego nie trzeba było powtarzać dziesięć razy, nie? I taki prostopadłościan można go powtórzyć. Właśnie. Często zauważyłem, że ludzie mają ten problem, że jak rysują dół, nie? Rysują sobie dół, ten dół w miarę wyjdzie, o tak, i w tym momencie im się rozjeżdża wszystko. To jest bardzo duży błąd, częsty błąd. Jeżeli go macie, no to zwróćcie na to uwagę. Te linie, one muszą się wszystkie być równoległe praktycznie. No chyba że rysujemy w perspektywie, no to wtedy z dwóch punktów, nie? Perspektywa, w dwóch punktach się zbiegają, ale generalnie zawsze perspektywa jest dwuzbieżna. Tylko że nie zawsze używamy tego, tego, tego drugiego punktu zbiegu, bo jeżeli rysujemy jakiś właśnie coś takiego, to nie będziemy rozrysowywać do punktu zbiegu, nie? Bo to jest prosty kształt, więc nie będziemy tego robić. No ale jeżeli chcemy się pobawić w perspektywę właśnie, no to wtedy już rysujemy te punkty zbiegu. No dobrze, bo trochę się, bo chyba idę za szybko. Muszę się zdyscyplinować bardziej. Więc zaczniemy od prostopadłościanu w różnych położeniach, nie? Prostopadłościan tak może, tak może wyglądać. Może wyglądać tak.
Może wyglądać też tak. Zależy, jak na niego patrzymy, z której strony. A może też wyglądać tak. Zależy, jak na niego patrzymy. Może być właśnie częściowo yy, widoczny. No, o, na przykład coś takiego może być, nie? To zależy, jakie ma proporcje i z którego kąta się na niego patrzy. I ten prostopadłościan, on może mieć różne podstawy, nie? Może mieć podstawę kółka, wtedy ten prostopadłościan nazywa się walcem. Może mieć podstawę trójkąta, wtedy wygląda tak. Może mieć sześciokąta, wtedy wygląda tak. Można go też cieniować, nie? Bawić się w cieniowanie, natomiast, no mówię, nie jest to dzisiaj istotne. Dzisiaj istotne są te kształty. Podstawowe kształty. Oczywiście można się potem bawić w wycinanie tych kształtów. A, jeszcze jest jedna rzecz, widzicie. Ostrosłup. Kolejny. Wa, ten stożek. Nie? Musisz się nauczyć takiej, takiego patrzenia na bryłę, żebyś od razu wiedział, od razu miał jakby w głowie położenie jej, nie? Bo jeżeli, jeżeli yy, ten prostopadłościan, no pod, ten yy, ostrosłup o podstawie sześciokątu go narysujesz tak, to on będzie wyglądał tak, jeżeli go położysz na płaskim z perspektywy żabi. A może on też, jeżeli na niego spojrzysz z góry, może on wyglądać też tak. I wtedy to jest też ta sama bryła, nie? Tylko że inaczej patrzona, inaczej patrzysz na nią. Ten punkt im jest dalej, tym bardziej go widzisz w ten sposób, nie? Nie wiem, czy to jest pomocne dla kogokolwiek, ale cały świat jest właśnie z takich prostych kształtów stworzony. Nawet jeżeli tego nie widać od razu, to jeżeli się nad tym dobrze zastanowić, no to tak jest. Oh. A zatem podsumowując, podstawowe kształty. Prostopadłościan, O różnych podstawach. Może być prostopadłościan. No dobra, tego nie widać, nie? Może być taki. Może być taki. Nie? O podstawie pięciokątu. Tu jest pięciokąt w podstawie. I on wtedy ma tak, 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 tak. I tego nie widać, bo jest tu schowana ścianka. Może mieć też taką dziwną podstawę, nie? Ale to już mówię, to już wyższa szkoła jazdy. Na początku, na początku trzeba zająć się kształtami absolutnie podstawowymi. Ostrosłup, stożek, walec. Nawet nie kula, bo kula jest już trudna. Kula jest trudna, bo kulę musisz, mm, kulę musisz cieniować, żeby było widać, że to kula, nie? No nie jest to łatwe, zwłaszcza tak z pamięci. No, potem tam dochodzą jeszcze właśnie elementy tego, jak kąt pada, jaki jest stopień zacienienia, nie? Bo no tak, do pewnego momentu jest jasno, jasno, a potem nagle spada tak mocno, nie? Jest taki moment przełamania przy tam siedemdziesięciu procentach kąta padania. Nie jest to w tej chwili istotne, ale w każdym razie tu jest jasno, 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 a tu nagle ciemno, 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 nie? A więc yy, kula jest ciężka. Kula ona nie od razu, nie? No i tak jak masz taki prostopadłościan, rysuj go sobie w różnych perspektywach, właśnie. Z dołu, z takiego kąta. Rozumiesz, tu jest cień. Ja tak narysuję cień, żeby było wiadomo, że to bryła, nie? Czy go możesz sobie narysować nawet z góry, o tak. Albo też tak. Chodzi o to, żebyś w swobodny sposób umiał te bryły przestawiać, nie? Bo dojdzie do tego jeszcze perspektywa dwuzbieżna, załóżmy. Bo może być też jednozbieżna, ale jest dwuzbieżna. Chcesz narysować jakieś kształty. Oj, tu mi się sypnęło, widzicie, no bo tak patrzę się tu w kamerę tutaj. I chcesz narysować właśnie w dwuzbieżnej perspektywie jakieś, jakieś osiedle, nie? Domków.
Te domki są takie same. Ten musi być tak samo tu, nie? I teraz tak, kolejny na przykład jest jakiś, jakaś piramidka, dajmy na to tutaj, nie? Musisz wiedzieć, że ta piramidka ma tu swój środek i idzie tak, nie? I patrzcie, co tu jest nie tak w perspektywie. Widać czy nie widać? Jak widać, to jest ok, jak nie widać, to nie ok, dlatego że zobaczcie, nie jest duży błąd, ale to po prostu wynika z tego, że nie spojrzałem, nie? Tak powinno być. Dlatego, że to ma być linia zbiegu ta sama. O. Nie? No, także od takich podstawowych kształtów radzę, radzę zacząć. Chyba kończę na, na dzisiaj. Dajcie znać, jaki kształt chcecie uzyskać, bo z takiego kształtu można uzyskać bardzo wiele innych ciekawych kształtów. Na zasadzie wycinania fragmentów, nie? Coś takiego można uzyskać. Można też um, tu jakieś elementy wycinać, o takie na przykład, nie? Wycinam. I już mam inny kształt, nie? Ale to wszystko wychodzi z kształtów podstawowych. I zobaczycie, przekonacie się, że, że tak jest po prostu, nie? Tu jest jakby tak siatkę z tego zrobić, no to jest coś takiego, nie? Taki kształt. I już mamy taką wieżyczkę. No dobra, to ja na dzisiaj będę kończył. To taka pierwsza lekcja z podstawowych kształtów. Nie wiem, czy od razu w następnej będziemy lecieć yy, z tym Fiatem. Chyba nie, ale mam chęć tego Fiacika narysować. Przynajmniej mam nadzieję, że... No dobra, to tyle. To na dzisiaj kończę. Cześć.